Witam widzów kochanych. Zagramy sobie arenkę, liźniemy sobie tak tej arenki trochę. Ring Ray, Celestial Body brzmi fajnie, ale less damage. Ale tak ma procentówkę. Ale nie marnujmy rolek, nie marnujmy rolek. Jest kowadełko. Plus kowadełka. 40 Magic Resista.
Vengeance is at hand.
Jak te lobby wygląda? Takie bardziej AD się wydaje. Magic Resist, nie, no to jest lepsze dosłownie. Lepsze value z tego jest. To chyba, nie? Ta mana była fejkowa. No tak, czytałem, to się dużo nie zmieniło na tej arenie. Po prostu wróciło jako tryb rotacyjny. Jest ta kamera, to jestem na... Dobra, dziadek się musi rozgrzać. No dzisiaj mam mało czasu na nagrywanie, skoro tylko stwierdziłem, że arenę dogram. Musicie mi wybaczyć, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Za listarkiem jakimś.
People live such tiny lives.
Możemy ich wypołkować. Tylko że te arenki mnie wkurzały. A HP w ogóle nie straciłem.
Take the first
Ja muszę tymi cooldownkami grać trochę.
Go time.
No te cooldowny spore. Jaś tego wykopał. Kurde, kliknął to.
So, what do you people do?
No tu musimy iść.
Freedom punch!
Nie trafiłem z tym ulungiem.
Go? Let's get
O, wykopał go. Bierz, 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 bierz. <laughs> W ogóle HP nie tracę, bo ja mam te Celestial Body, nie? To w ogóle HP nie, bo 2000, 2,5 tysiąca HP. Ja nie wiem, czy tego shielda straciłem w ogóle. Plus kowadełko złote. Bo chyba nie dodali żadnych augmentów i itemów nowych. No te panie były już. Role. No my wygrywamy. Może Draven pójdziemy? Czemu pół HP straciłem? Co mój Alistarek w ogóle ma? A też sobie wziął, a dobra, też dlatego był. <laughs> Tylko problem, że tam widziałem Kalistę z Jinx, no i Kog'Mawa widziałem, no. Ja wolał pod AP zagrać, no ale biorę to, co mi gierka daje. Kręci tyłkiem Katarina i tak Q będę maksować. To mogę kliknąć od razu, nie? Bo te role nie mają limitu.
Nie chcę merców, po prostu penę zrobię. Wszystko bije magiczne obrażenia od tego Galio. Po prostu peny zrobię. Też Magic Resist dla nich byłby dobry, ale ja muszę obrażenia robić. Bo lepiej robię obrażenia od tego Alistara, więc może powinienem ofensywne brać augmenty, ale nie chcę rolować tych pierwszych, bo mi to się skończy. Ale jakbym wiedział, że Katarina będzie, to bym rolował w sumie. Ale nie wiem, jakie złote byłyby dobre na tego, na Galio. A, pewnie te, co zawsze OP były. Te, że tam stakujesz sobie, ta pasywka Veigara. Ta arena jest git, tylko nie sadzonki mnie wkurzają, no. Sadzonki mnie giga wkurzają. A to będzie długa walka, nie wiem czy na... Ważne, żeby cooldowny rzucać co chwilę. Ten Rakan w sumie. Ładnie go trafiłem. Amazonie. Puściło. <laughs> Na razie jest fajnie, bo nie gram na nic, co by biło obrażenia. Rzucić spele i potem zjeść sadzonkę. Nie można tego kliknąć. No ja mam dużo obszarów, mam akurat powalone obszarowe obrażenia, więc ja tyle obrażeń wbiję. Alistar jest dobry na te, bo może wypchnąć zawsze. No co sadzonkę zje. Ty, ograł nas w sumie tą Zonią, już mu z cooldownu wróciła. Ładnie zagrał. A na to Zonia działa? Naprawdę? Czy on po prostu przeżył? Nie wiem nawet. Kurde, Beast item to byłby ten, co takie spadają z nieba gówna, bo Black Hole, nie? Locket też mi okej, Pupieter na pewno, nie? Kurde, nie chcę tu wszystkich rolek. Entropia? Entropia mi się nie podoba, bo nie ma kryt dobrych itemów. Gargulec nie. Pyromancer, Cloaki zagrać pod te? Wy wszystkie rolki wypierdzieli. No nie ma tego takiego, że te takie promienie z nieba spadają, nie? Na hola ma lista. Ty, szkoda tego luza trochę nam będzie. Ale ja nie wiedziałem, bo Zonia chyba paliła przez to Zonia, pamiętam. Możliwe, że ten jego augment nie palił. Demon's Dance. O, na pewno doskoczymy do tego chłopa. Może jakaś flanka? Że on wejdzie na tego konia z powrotem, no.
W sumie rację, tego dobijmy. A idę po sadzonkę. Go zerkować.
Step right up.
Ja mam te perma palenie stakuję. No to było proste, ale ten komo jeszcze nie bije, on potrzebuje itemu.
Like a
Ten Black Hole też dużo bije, bo to się z healthem skaluje. 1700 zadało, nie wiem, to mi się wydaje, że to nie było żadnych zmian i daj te itemy wszystkim będą broken. Zaraz to odkryję coś, co do... <laughs> Na razie się super bawią te chłopy. Tam w ogóle HP nie spada. Maska instant, nie? Tylko ja pamiętam, że jak się to grało, to się nie opłacało więcej niż tą jedną maskę robić. Teraz jak mam to, to chcę jak najwięcej efektów palenia złożyć. Ale Malignance nie ma sensu. A ta druga maska jest trochę słaba, no to na pewno zrobię.
doesn't come with insurance.
No mogę Sunfire'a jeszcze dopierdzielić, nie? No to i Sunfire pewnie ten na rezisty. Gram na peki? Ja no, Lion, to kolejne zrobię tego. Burn, co daje Burna? No Sunfire'a zrobię tego na antyrezisty. Kurde, nie wiem, tutaj ta Ewelina jest twarda jak skurczybyk. Bardziej twardsza od nas?
The best defense.
O, a to poniszczę, bo wiem jak to się skończy, jak tego nie zniszczymy.
Who wants to get?
No nie, no możemy czekać, moim zdaniem wygrywamy chyba na ten. Na ringu, więc możemy grać safe. Flashowo, okej. Znaczy jest ghostowo.
I didn't choose to, but I definitely prefer it. My way.
No nie dobił. <laughs> Ale zabawę mają. <laughs> Ja to nie mogę. O, to się skończy. Item haste. Kurde, żałuję, że tego kryta nie wziąłem. Ja pierdzielę, mogę wziąć tą entropię. Ja nie wiem, czy AP Inventor jest taki dobry, szczerze mówiąc, rolnąć tu raz? No bo to, nie wiem, czy to, ale nie wiem, czy to działa na tego Burna. Na 3 sekundy. Chyba nie działa dobrze z Burnem.
Może to złożyć po prostu? Że te berny będą krytować? I teraz mogę złożyć te Rite of Ruin, jeśli to jeszcze jest w tej grze? Bo to było tak broken, pamiętam to, tego shielda dawał. No nie wiem w sumie. No nie jestem zadowolony. O, Phenomenal Evil. To jest broken kupsko, pamiętam. I Heartsteel, stakujące się gówno.
That's completely unfair. I didn't ask to be these things. Don't bother to stop.
Mogę iść po plusa. No mogę się wpierdzielić w nich, nie wiem, czemu się w nich nie wpierdzielił. Ale zdodżowałem te ulti. Zerkuję go dla rezistów samych. Wezmę ten portal, żeby on nie wziął.
Go, person. You stay.
Nie wiem, czy mojego Alistera trochę nie zabiją.
Too easy.
Pani Lux jest maszczona tak zwanie. Tam jeszcze rezisty, żeby... <laughs> Ale się te matchupy są cudowne dosłownie. Tylko boli ten jeden luz na tego Nunu. Ale im nie idzie, widzę. Oni wszystko przegrywali poza tamtą gierką. No gram z tą Zonią. Dobra, to już robić? Ja nie wiem, czy to może skrytować, bo to daje tego shielda, nie? I do mojego ally. Daje ability haste'a, daje wszystko, co chce. No chciałbym palenie jeszcze zrobić. Gram jakiś double resist? Uuu, oni są silni. A mi się wydaje, że to odda. Jedno kowadełko już mogę kupić, bo jest nadprogramowe. Ability power, nie? Tu na rolki patrzysz, no w sumie ten health się bardziej opłaca. A ja muszę mieć obrażeń więcej. No zobaczymy, to pamiętam, że były powalone liczby na tym. A to, że mam kryta ekstra z tyłka jakiegoś, to się opłaca nawet. No teraz będę 75, bo to daje 25 i jeszcze 20 daje, okej.
Do I get a triple?
Nie, niech ten Alistar się wpierdzieli, szczerze mówiąc, i będzie dobrze. O, pani on zone-shotowała. On musi wskrzesić. Ale mnie wkurza, ale mnie irytuje ten Wiktor. Wbij się w nich, wbij się w nich, czekam na combo. No wbij się w nich, na co ty czekasz?
No komba może nie o ten Alistar, on jest też nieśmiertelny przecież. To Stila sobie zrobił. Omnivamp? Kurde, późno trochę te 500 golda, ale tu by się dało. Ale Omnivamp też jest dobry, ja się będę leczyć. Jest napisane, ile zadało to? 2000. No bo te dotki będą krytować. Berna. Nie wiem, czy ten shield może skrytować. Wezmę Omnivampa. 800, no to nie tak źle nawet. Co to były rolki? Rolki to były. Mogę tu kowadełko, chyba że przegramy. Oj, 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 możemy. O kurde, ona już ma idealnie na niej gram, jak szpatuły mają. Idealnie na nich zagraliśmy, jak szpatuły mają, to trzeba listę zrobić. A ona ma slow and steady, to ona w ogóle nie atakuje. 200 AD dostaje ta Jinx. To jest to, że masz skapowane atak speed, AD dostajesz za każde. O ja pierdzielę, to nam będzie z W nas machnąć. Nie ma flasha, Alistar. O ja pierdzielę, nie wiem, czy ja zarżnę ich. No trochę unlucky, że idealnie na nich gram, jak nie wiem, do szpatuły jest popierdzielona. Mi się wydaje, że musimy czekać chyba na mapę. No mógłbym sflankować, ale nie wiem, czy jest sens w ogóle. Ja bym czekał na mapę.
Fought a house once.
Chcemy stal. Chyba że chcesz w nią wbić się, no to możemy się w nią wbić. A co on robi ten Alistarek, powiedzcie mi? No trochę ją teraz. No mógłbym tu przefleszować. Ma Erkę? Nie ma Erki już ten Alistar. Czemu ona nie pękła? Ile miał tych spearów ten Alistar w tyłku? Mieliśmy czekać na koniec mapy, ale trochę nas wysadzonkami zniszczyli. No w sumie dobra, nie było tak strasznie, jak myślałem. Czemu taka lista nie biła tego Alistarowi? Ona biła Alistara, nie mnie. O nie, tego chyba nie chcę. Talon albo w sumie nie wiem, czy LeBlanc. No, idzie tu Alistar, to mu zaufam, ale co to nam to daje? To nam daje niewidzialność. No ja mam w sumie obszarowe spele wszystkie, nie? I palimy cały czas, no to może ma rację. A się muszę zastanowić, czy resisty, czy armor. Sunfire pod resisty czy armor. Chyba pod armor, jak tak patrzę na te lobby. Half your mana to jest dobre, Mountain Soul jest ok. Opponent's Augments, kurde. Jakby to z mojego Alistara brało augmenty. No 500 zdrowia z tego dostanę. A Mountain Soul nie jest dobry po prostu. Mountain Soul jest chyba po prostu dobry, nie? Pamiętam, że ten Tank Engine to było rozrolny raz, ale nie.
Kupić AP. Health, attack speed. A wezmę to, chociaż nie. Ale ability haste mam mało i nie będę znowu. Chociaż nie, Sunfire daje teraz. No dobra. O nie, on ma te oczy zasrane do Kazika, trzeba chyba machnąć.
Move! Shake off the moss. Keep your guard up. Blow it down.
Czemu ich zmanshotowaliśmy?
Which way's the
Uciekł do dupy, a miejscami się zamknęli.
lights out?
To jest niemożliwe, jak on nudzi.
Both wings! Better fight down! Pick on someone right.
<laughs> Nic nie mogę zrobić na nas. Ja mam tego shielda z tego Montaigne'a. <laughs> No ja chciałem pod damage zagrać, widzowie. I krytują nawet te doty moje. Ciekawe, czy to może skrytować, czy shield może skrytować. Bo pozytywne efekty w tej grze nie mogą skrytować, ale może na tym trybie mogą? XDDD akurat. I ten Lux z tym Malphite'em najsilniejsi są. No to musi być burn ostatni, nie? Czy potrzebuję jakiś antyheala czy coś? O kurde. O kurde. Tutaj jest chyba comeback, jak tak patrzę. Magic Resist, Magic Resist. Stanka, itemy. Więcej bonusów mam z tego, nie? I na nich też jest lepsze. Ja bym chciałem spróbował machnąć, szczerze mówiąc. No zróbmy to. A nie wiem, czy poty nie kupić, ale wolę kowadełka, mamy dużo AP. A fajnie byłoby ich wywalić, bo się stakuje ten Nunu tymi kursami. Ten ma tank engine. Ile ma HP ten Alistar? 10 tysięcy, aha. Fajne, no trzy tarcze założę, mam dwie tylko. Nunu Willamp? No.
They say I'm I say I'm all guts.
Ale to nie jest tap damage, to jest. Nie ruszam się niestety. Nasadzonki nas tyrają. Dobra, pęknął. No ten burn jest OP. 15 tysięcy zadałem z tego itemu. Dobra, na środku stój, bo po prostu przyjdzie tutaj, jak się to zrespi. Skrytowałem w niego, fajną tą animację Galio ma kryto, zapomniałem, Klapio.
We blast!
I lecą po te plusy świnie. O tą zonie znowu muszę pamiętać o tym, ja pierdzielę. Dobra, ale... Dobra, jest. Już się bałem. To samo chciał znowu zrobić świnie. Bo na tych plusach się da zoutsustainować. Ty, critical strike, a to jest damage, dobra. To nie jest chance. To healthy size, no chociaż Magic Pen, no oni są trochę twardzi, te lobby jest. A jeszcze nie, bo zostało Caitlyn ten. To jest 10k zdrowia mi dodało. Sprzedaję to, a to na razie koładełka kupuję. Crit chance, no już nie będę musiał crita w ogóle składać, bo tak nie mam już za bardzo AP itemów pod crita teraz, więc to jest bardzo dobre. 18 tysięcy zadało. 6, 8k shielda. 9k. No to jest full. O, ma 2,5, o, miał questa z Heartsteelem. No to Lux trzeba machnąć. No stopień, ona nie ma Voida, no. 7 koła, tego Runecarvera znerfili.
Love walking. It sounds like thunder.
No ja, możemy tego społecznie zabić tego chłopa najpierw. Ja mam jakieś leczenie w ogóle, jak w tym wychodzę, nie? Kurde, co jest taki twardy ten Malphite? My mu nic nie zadajemy. No, nie, ja nie wiem, co nas zabija nawet, szczerze mówiąc. No, jakbyśmy od razu w tą Lux wlecieli, to byśmy wygrali. No, ja nie wiem, czemu, ja bym zerkował, tylko nikt zagrał komba nigdy w Lux. Nic na to nie poradzę. Boże, ale gówno. No to na pewno nie biorę. Boże, co to jest za kupsko? No muszę to wziąć, no gdzie jest jakiś ofensywny samo? No bo ja mam zawsze R-kę follow-up, jaką skombuję, nie? My nie wygrywamy na tego Malphite'a, nie wiem, czemu jest taki twardy. Anti-heal, slowing effects, magic missile. Ja w sumie to znaczy, co mnie zabiło. Ja nie mam pojęcia, co mnie zarżnęło, bo to nie była Lux. Mi się wydaje, że Malphite był po prostu. Z basiców. No. Nie wiem, czy on to miał nawet, ale...
No, czy... Ale jak Lux machniemy, to mi się wydaje, że w końcu te Infinite Burny zażną tego Malphite'a, on nie mają anti-heala. No nie, oni nie mają szans, oni nie są w stanie shielda z pasywki ściągnąć. Wpadli? Nie, jeszcze żyją.
Let me.
A my zaś na nich gramy. Ostatni item, no niby to są resisty, ale nie wiem, czy ja chcę resisty, może to? Nie wiem, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. No mógłbym Rabadona zrobić, ale nie mam tyle AP, żeby to miało sens. Ale on dużo AD też bije. Try to take down Lux.
Can someone please get the
Nie podoba mi się ten item. A nie mam pomysłu na nic innego. Muszę mogę zobaczyć te itemy. No, on z Basicu zabija ten. O, to jest kupił sobie Mythica chyba. Fajnego.
It's not easy.
To go będzie bolało, no. O Boże.
Rowdy!
Ty, może ten ma... A, fajny shield.
I love Demacia.
To jest popierdzielone. No nie, no nie ma cooldownu w ogóle. No czemu on ją wypycha z tego? Dobra, w końcu to umarło. Im dłuższa gra trwa, to tym lepiej dla nas. Ale tutaj ten pilar dużo dał. Ale też Lux po prostu umarła i da się wygrać, jak ta Lux umrze. Ja pierdzie. <laughs> To jest na tych, kurde, tu trochę armora nie mam teraz. To na Kate, nie? Co ona ma? Lightning Strikes. Kurde, ten też będzie... A dobra, to ma jakiś skopiest weapon. Ale Ema, kurde, a nie, no Caitlyn musimy. No nie wiem, kowadełka, nie? Po to jak będziemy już mieć one off od śmierci. Crit Chance nie potrzebuje, bo to Rite of Ruin mi to nałoży. Resisty do końca? Oba rolka. P15. No liczę, że wygrałem. Znaczy oni jak na nas wygrają, to oni tak przegrają na tamtych, więc okej. No nie wiem, to musimy tą Caitlyn złapać. Ma flasha, nie? Mają flasha, ten ma defensive maneuvers. Mi się podoba follow-up, po prostu jak on wleci. A czemu tyle czeka, powiedzcie mi? Ja nie rozumiem, czemu on nie robi komba zwykłego tym Alistarem?
O nie, jest to dobre. SR-ki nie odłożę. Nie uderzyłem w to jeszcze w ogóle, ale teraz intuję. No, że solował ją. Ten lista też napierdzielę, wam powiem. Flesza straciłem. No nie no, kowadełka jeszcze, nie no mógłbym coś wymienić, ale mi się wydaje, że ten item jest dobry. Nie wiem, czy ona Voida nie robi. Antyheala, my potrzebujemy? Nie potrzebujemy antyheala. 7 shielda dostaję. No kupuję mytiki, a moim zdaniem to jest troll. Moim zdaniem to jest lepsze. Mógłbym buta sprzedać, ale nie wiem, czy ja chcę sprzedać buta. Health. A weź tego Christiansa, już będę mieć to z głowy, bo tak to muszę naładować spelami. O. Jak ona Voida nie ma. Dobra, potem nie kupuję, jak będziemy... Bo jeszcze mamy życie jedno. A ja mam te leczenie, tutaj zapomniałem o tym w ogóle. 16k z tego zadał, a ja 27, 28 koła, dużo się zmieniło na tej arenie, widzę. Fajna mapa jest, tylko portale są wkurzające. Ty, trafiłem ją jeszcze. Machnij, ale nie dawaj mi na mordę tego, skombuj, skombuj. No tego bić też jest dobrze, bo ja mu stakuję tą dotę permanentną. Masz combo na nim? Tą Lux, tą Lux, tą Lux, skombuj ją, skombuj ją, błagam. No rzucę dla cooldownów, dla shielda antymagicznego. Nie, może kliknę. <laughs> Kurde, nie mam E teraz. No nie no, za ciasna jest mapa dla nich. Nie no, ja mam full HP. Piękna ta arena, dużo się zmieniło, widzę. I Alistar tam LeBlankę zapycha. Czemu taki malutki jest ten Galio, ale czapeczki ma. <laughs> Ale się zmieniło dużo na arenie, no.